Witam, witam. It's 1st of November, so it's time for new Hero of the Month review. This time it's Nature Faction Druid Balbar. He reminds me Radagast from Hobbit movie, so I think Nature Faction and Druid class really fits him. Balbar is Druid, so if you give him emblems, he'll be able to spawn minions. This is always cool, because it's like cheat heal. And in 60 days, he will receive family bonus. He also have two passives. He recovers 5% HP when he receives a buff. So this passive is new, and he has innate resistance against status ailments that give immunity to new buffs. Okay, this one we know from Glenda. He have 762 on attack, 756 on defense, and 1378 on HP. So statistically he looks pretty solid, and I'm happy that now when we have so many new OP heroes with crazy stats, also heroes of the month are stronger. His mana speed is average, and his Slumber Spores deals 300% damage to the target. The target falls asleep. While asleep, the target can't attack or gain mana. All damage dealt to the sleeping target is increased by 60%. The sleeping target is woken once it takes damage. This excludes damage from minions and fiends. And Elemental Link gives plus 10% increase of any healing received for all nature allies for 4 turns. This effect can't be dispelled. Whew, that's a lot, so let's break it down. Average mana, so he needs 10 tiles to go off. With mana troop level 23, it's reduced to 9. But if you give him 20 emblems, he will need mana troop level 11. 300% damage on single target, that's not a lot. It will be something like 450.
Target falls asleep. Okay, so this is brand new status effect and that's super cool. Of course, monks and clerics can resist this effect and it can be cleansed, but it's still really cool because this skill doesn't have a set round duration. While asleep, target can't attack or gain mana. That's cool. A bit like Lepiota, but remember that sleeping target is not in ghost form. All damage dealt to sleeping target is increased by 60%. This is quite cool, but if you send tiles on sleeping target, only first tile will hit him with extra power. But it works well with offensive skills, because any sniper can kill sleeping target. And this increased damage stacks with other debuffs, like for example defense down. Sleeping target wakes up on hit, so any tile damage or skill damage or basic hits from defending side wakes sleeping target. So it's great when you can block one side and play with tiles on the other one, but unlucky cascade can wake sleeping hero. And elemental link? I'm not huge fan of this link, but it's okay. So, is Balbar good? If you look at him like on sniper, then not really. But if you will look at him like on tactical support, he's really good. Using him requires a bit of practice and you need to be careful with board and cascades. But if you know when and how to use him, he's really nice support. You can pair him even with Season 1 Liana. Both will be ready in pretty much same time, so you can use Balbar and finish sleeping target with sniper. Balbar is not a Titan killer, so don't use him there unless he's your only 5 stars nature hero. Then you can use him on high tile damage slot. On tournaments, he can be good on each mode, but let's be honest, he's more like offensive support than defensive hero, so I wouldn't put him on defense. So here is same story like with other tactical heroes like Malosi, Lepiota or even Rusula. They are amazing on offense, but not that great on defense because you can't control their skills.
Overall, Balbar is pretty cool hero with unique skill, and if you like tactical heroes, he'll be perfect for you. So let me know what you think about him. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Mamy 1 listopada, więc czas, żeby omówić sobie nowego bohatera miesiąca. W tym miesiącu jest to bohater frakcji natury, druid o imieniu Balbar. Troszkę mi przypomina czarodzieja Radagasta z filmu Hobbit, więc tu patrząc na to, ta frakcja natury i klasa druida jak najbardziej mi do niego pasują. Balbar jest druidem, więc jeśli dacie mu talenty, będzie miał możliwość przyzywać sobie pomocników, kiedy zostaje trafiony i to jest zawsze spoko, bo to jest trochę takie udawane leczenie, natomiast często może uratować. Dodatkowo za 60 dni dostanie bonus rodziny. Ma dodatkowo dwie umiejętności pasywne. Pierwsza umiejętność, za każdym razem, kiedy otrzymuje wzmocnienie, leczy się o 5%, więc to jest coś nowego. No i druga umiejętność pasywna ma wrodzoną odporność na dolegliwości ze statusu uniemożliwiające otrzymywanie nowych wzmocnień. No i tą pasywkę akurat znamy z Glendy. Balbar ma 762 ataku, 756 obrony i 1378 punktów życia, więc statystycznie wygląda naprawdę solidnie i mnie cieszy fakt, że w tym momencie, kiedy widzimy w grze tak dużo nowych postaci zmieniających grę z niesamowicie wysokimi statystykami, to te statystyki bohaterów miesiąca też znacząco poszły w górę. Szybkość many jest średnia, a jego zarodnik snu zadaje 300% obrażeń celowi, usypia cel. W czasie snu cel nie może atakować ani otrzymywać many. Wszystkie obrażenia zadawane śpiącemu celowi zostają zwiększone o 60%. Śpiący cel zostaje przebudzony, gdy otrzyma obrażenia. Obrażenia zadawane przez pomocników i potwory się nie liczą. I spoiwo żywiołów zwiększa o 10% regenerację zdrowia wszystkich sojuszników natury na okres 4 tur i odwołanie oczywiście spoiwa nie jest możliwe. No dobra, więc jest to dosyć długa umiejętność, rozbijmy ją na mniejsze części.
Średnia mana, czyli potrzebuje 10 klocków, żeby się załadować. Z oddziałem many poziom 23 będzie potrzebował tylko 9. Natomiast jeśli dacie mu 20 talentów, to wystarczy mu oddział many poziom 11. Także bardzo spoko. 300% obrażeń pojedynczemu celowi. No dobra, to nie jest jakoś strasznie dużo, bo to będzie około 450 obrażeń. Cel zasypia. Ok. Więc to jest świeżutki, nowy, unikatowy dla Balbara efekt, którego wcześniej w grze nie widzieliśmy i to jest bardzo fajne. Oczywiście takie klasy jak mnich czy kleryk mogą się temu przeciwstawić, mają tam 30 czy 35% odporności i ten efekt może być oczywiście oczyszczony. Natomiast nadal jest to bardzo fajna umiejętność, ponieważ nie ma określonej długości. Kiedy cel śpi, nie może atakować i otrzymywać many. To jest bardzo fajne, trochę jak u Lepioty, natomiast musimy pamiętać o tym, że śpiący cel nie jest duchem i nie możemy przez niego puszczać sobie klocków na pusto. No i kolejna rzecz, wszystkie obrażenia zadawane śpiącemu celowi są zwiększane o 60%. To jest bardzo spoko. Natomiast jeśli wyślecie klocki w taki śpiący cel, to tylko pierwszy klocek uderzy go z tą dodatkową mocą. Ten pierwszy klocek go wybudzi, a następne kolejne już zadadzą normalne obrażenia i dadzą manę przeciwnikowi. Natomiast to działa bardzo fajnie z ofensywnymi umiejętnościami specjalnymi, ponieważ dowolny snajper jest w stanie zabić śpiący cel i to dodatkowo łączy się z innymi osłabieniami, typu można komuś osłabić obronę, rzucić balbarem, uśpić taki cel. Cel ma i obniżoną obronę, i dodatkowo śpi, więc wtedy można go zabić czymkolwiek. Śpiący cel budzi się przy trafieniu. No dobra, czyli wszystkie obrażenia z klocków, umiejętności specjalnych, lub zwykłych uderzeń drużyny obronnej budzi śpiący cel. Więc tak naprawdę ta umiejętność jest bardzo dobra, kiedy możecie zablokować jedną stronę i rozgrywać sobie klockami na drugiej stronie planszy. Natomiast tutaj tak naprawdę dowolna kaskada i klocek trafiający taki śpiący cel nawet nie w kolorze, czyli za jeden obrażeń, go wybudzi. Więc na to trzeba uważać. No i spoiwo żywiołów, to już mówiłem wiele razy, ja nie jestem wielkim fanem akurat tego spoiwa, natomiast oczywiście, że może być przydatne, szczególnie z bonusem rodziny, jeśli będzie działało na wszystkich, a nie tylko na zielonych. Czy Balbar jest dobry? Jeśli spojrzymy na niego jako na snajpera, wtedy nie za bardzo. Natomiast jeśli spojrzymy na niego jako na wsparcie taktyczne, wtedy jest naprawdę bardzo fajnym bohaterem. Używanie go wymaga trochę wprawy i musicie rozgrywać uważnie klockami na planszy i uważać na kaskady. Natomiast jeśli macie już tą wprawę i wiecie, kiedy i w kogo uderzyć Balbarem, jest naprawdę bardzo fajną postacią. Może być sparowany chociażby nawet z Lianą z sezonu pierwszego. Obie postacie będą gotowe mniej więcej, wiadomo, w tym samym czasie. Ona będzie po 8 czy 7, on po 9, no ale bądźmy szczerzy, mniej więcej po trzech łączeniach strzelacie Balbarem, cel zasypia i Liana wykańcza taki cel. Balbar nie jest zabójcą tytanów, więc nie używajcie go tam, chyba że jest waszą jedyną zieloną piątką, no to wiadomo, z racji ataku możecie go używać jako tą postać, która kręci obrażenia na klockach. Jeśli chodzi o turnieje, może być dobry tak naprawdę w każdym trybie, natomiast bądźmy szczerzy, on jest bardziej wsparciem ofensywnym niż bohaterem typowo defensywnym, więc nie wrzucałbym go do obrony. Właściwie tutaj jest taka sama historia jak w przypadku innych taktycznych bohaterów, jak Malosi, Lepiota czy chociażby Rusula. Są fantastyczni, jeśli chodzi o atak, natomiast no nie są najlepsi, jeśli chodzi o obronę. Z prostego powodu nie można kontrolować ich umiejętności specjalnej. Podsumowując, Balbar jest bardzo fajną postacią z unikatową umiejętnością specjalną. I jeśli lubicie bohaterów taktycznych, będzie dla Was idealny. Także dajcie znać, co o nim myślicie. Powodzenia w losowaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.